Wkładam rękę do robaków, a to dopiero jeden z sześciu słoików, w których będę musiał grzebać. A wszystko po to, żeby znaleźć kluczyk od sejfu, w którym jest moja wymarzona wygrana.
I co, jesteś gotowy?
Na sto procent. Dawaj.
Tu masz pierwszy i ostatni kluczyk, który najłatwiej ci się dostał. I tutaj ci poprowadzę od razu do pierwszego twojego słoiczka.
W którym muszę znaleźć kluczyk od kolejnego.
I czas start! No, dawaj, dawaj, dawaj.
Mam tylko dziesięć minut, żeby otworzyć wszystkie te słoiki plus sejf, bo jak nie...
Będzie kara. Już przygotowałem dla ciebie, a zobaczysz to na samym końcu.
Jaka? Przez to, że kolega zasłonił mi oczy,
Ja bym jeszcze super kleju tam wlał.
trudniej było otworzyć kłódkę i szukać kluczyka.
Ale szybki jesteś.
No, myślałeś.
Ahahaha. Wiesz, co to jest?
Yy, wiesz co, jakaś kasza, nie wiem.
No, gryczana. Jutro to ogarniesz, co?
Ja to ogarnę w trzydzieści sekund. Licz.
Minuta już minęła.
Poważnie?
No, już minuta.
Nie, nie, kłamiesz. To jest klucz?
No, chciałbyś.
Okazało się, że pierwsze zadanie było za trudne, a przede mną jeszcze pięć trudniejszych.
I znowu nie.
Ty, coś spadło?
O! Nie. No szybciej, szybciej. No staraj się, no.
No wiem, wiem, ale wiesz co, nawet nie mam pojęcia, dlaczego jest tak trudno.
A jesteś pewien, że ten klucz jeszcze jest w tym słoiku? No, dużo, dużo tu jest wysypanego.
I w końcu, gdy chciałem się poddać... Tak?
Nie. <laughs> Super, super.
No, jest, stop! Jest, znalazłem.
I jakie masz wrażenie?
Miałem nadzieję, że to pójdzie mi szybciej, <laughs> ale, ale znalazłem.
Też byłem zaskoczony.
Myślę, że jeszcze mam czas.
No, możesz tak sobie pomyśleć.
Pierwsze zadanie zostało wykonane. Przechodzimy do drugiego.
Dobra, przechodzimy do kolejnego słoika.
Tak, lecimy.
I żeby ci nie było tak łatwo, poprzestawialiśmy to wszystko.
Kolega stara się, bym przegrał, bo pragnie, żebym poniósł karę. To jeszcze nie jest takie proste, on jest brudny chyba, nie?
No, pewnie, że tak.
Dobra, lecimy.
O kurcze.
Co to jest?
<laughs> A co to może być? Zgadniesz? Fu, nie rób tak. <laughs> Nadzienie kokosowe.
Nie wiem, jakiś żel? Nie, nie.
No, żel. Mhm. Intymny.
Kurde, to nie jest takie proste, naprawdę. Dobra, mam.
Co ty gadasz?
No, mam.
A pokaż.
To jest klucz?
To jest klucz, dokładnie.
Klucz. Bardzo proszę. Mówiłem?
Super. I jak wrażenie od słoiczka numer dwa? Co ty na to?
No. No, łatwo nie było na pewno, ale ja się postaram. Drugie zadanie również zostało wykonane. Przechodzimy do trzeciego. Niestety kolega przygotował dla mnie niespodziankę, która znacznie utrudni mi grę.
Ten zamek jest zamrożony.
Aha, fajnie. I co?
No, no nie wiem, spróbuj.
Gryźć?
No, spróbuj.
Ale ja...
Dawaj, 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 dawaj. Nie trafiłeś w kłódkę.
A!
<laughs>
Aby poradzić sobie z zadaniem, potrzebuję sprzętu, który mogę zdobyć grając w dodatkową grę. W tej grze muszę wylosować przedmiot, którym usunę lód. A to jest...
Młotek, młotek może ci pomoże.
Może.
Proszę cię bardzo, tu jest młotek.
Do samego końca nie wiedziałem, czym kolega wypełnił te wszystkie słoiki, ale resztą udało mu się mnie zaskoczyć. Dobra, lecimy. Co to jest?
A co to może być?
Jakieś błoto, nie wiem.
O, dawaj, dawaj, stary, dawaj. No i jak? Co czujesz?
Słabo, że, że to jest takie gęste i chyba coraz jest bardziej gęstsze. Stary, znalazłem! To się mocno się skleiło, ale znalazłem.
No to dawaj, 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 wyciągaj go.
Ale wiesz, to jest śliskie bardzo. Wiesz, wyciągam łapę bez klucza.
No, wyjmiesz go czy nie w końcu?
Łapę jeszcze tak, ale klucz... Dobra, jest!
Jest?
Udało się. <laughs> Nie będzie kary i ja wygram, zobaczysz. Okej. Dobra.
Dobra, jak wrażenie od tego słoika?
Wiesz co? To było naprawdę trudne. Bardzo mocno się kleiło. Trzecie zadanie jest za mną. Szybko idę do czwartego.
Super.
Jest! Znalazłem. Poczekaj, bo on jest brudny mega. Czysty?
Powiedzmy.
O, fajnie, nie?
O, tutaj łatwo, to no to...
To jest bardzo proste. To jest bardzo proste. Dobra. Co to jest?
A jak myślisz, co to jest?
Balon, baloniki to są chyba.
Dokładnie.
Zacznę od spodu, wiesz?
No, zrób tak.
Pewnie wkładacie na sam spód.
I jak?
I bardzo dobrze.
Jest?
Jest. Chyba, poczekaj. Tak. No.
O, no tutaj zdecydowanie szybciej.
Bardzo proszę. No, widzisz?
Super.
Bo ja mam wprawę, wiesz? Czwarte wykonane. Pędzę do piątego, bo mam bardzo mało czasu.
Dobra, lecimy dalej.
Tak. To. To?
Dobra robota. No.
Dobra. Otwieram. A, bo Boże, to jest... Um,
Zębami.
przytrzymasz?
Przytrzymam. Poczekaj. Nie możesz odkręcić?
No nie.
Dawaj.
O, dobrze. Dziękuję.
Proszę. Jak myślisz, co to jest?
Wiesz co? To jest piana.
To jest piana, masz rację.
To jest piana. O. A mam jakiś sprzęt do tego? Dasz mi?
Mm, zębami.
Ha! A nie, nie, nie ma.
Jest?
To nie jest klucz, nie? Nie, to nie jest klucz.
Nie, to nie jest klucz. Ale jeszcze troszeczkę, no.
Powrzucałeś tam coś?
Żeby utrudnić ci ten proces, co?
No właśnie widzę.
No i jak?
Znalazłem.
Super, super.
Mam.
Widzisz, tutaj jest szybko.
No. Czyli wygram za chwilę.
Mm, bym tak nie powiedział.
Proszę bardzo. Mam. I przede mną ostatnie zadanie, po wykonaniu którego ja otworzę sejf i wygram całą grę.
Aha.
Dobra, mam, znalazłem. Lecimy.
No szybciej, dawaj, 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 stary. Już ci czas się kończy. Dawaj, dawaj.
Ja zdążę, zdążę, zdążę. Co to jest?
Co to może być?
Jakieś żelki?
No dawaj, stary, pośpiesz się, no.
Żelki wrzuciliście?
Żelki, no, możesz spróbować. Chcesz?
Kurde, co to jest? Serio? Tyle żelek?
No, jeszcze długo?
Wiesz co, nie wiem. To jest takie mylące, ale zaraz znajdę.
No, stary. <clears throat> Dobra, weź na chwilę. Stary, sorry, ale życie.
No, ale co? Rozumiem, że czas się skończył.
No.